Podcast X. Podcast X. Musicie przestać oglądać ten kanał. Tam są takie bzdury, tam są takie głupoty. Wciskają wam tam po prostu kaszę prosto w uszy. Jest Jan. Ponieważ Marco znam z widzenia. Widziałem Marco, rozmawiałem z nim twarzą w twarz i Marco nie jest Janem. Wiem, jak wygląda Marco dokładnie. Nie ze zdjęć, nie z maski, nie z zakrytej twarzy, nie z czapki. Wiem dokładnie, jak wygląda Marco. Rozmawiałem z nim twarzą w twarz. I to nie jest Jan. I tylko uważam pewnie, że jestem, nie wiem, być może nie, nieliczną osobą, którą mógłby, która mogłaby rozpoznać Marco i powiedzieć, że ten, ten chłop, który chodzi, nagrywa po tych lasach, chodzi, rzuca kotwicą, to na pewno nie jest Jan i nie prowadzi drugiego życia. I prawdy, jak człowiek, który stoi przeciwko drugiemu człowiekowi twarzą w twarz i z nim rozmawia. Więc ja mogę wam potwierdzić, że Marco to nie jest Jan, to nie jest Tomek, to nie jest osoba, która, nie wiem, nie wiem natomiast tak naprawdę kim jest Marco, bo mm, człowiek, y, z którym rozmawiałem, nie musi mi się tłumaczyć, nie musi mi opowiadać swojego życia, yy, po prostu zdradzać mi jakichś tam swoich szczegółów, a tym bardziej, no, jeżeli nie chce, nie musi mi opowiadać o swoim zainteresowaniu, to poszukuje yy, ciała pani Beaty. Dlaczego? Brać yy, pod uwagę, dlaczego on szuka tego ciała, dlaczego on chodzi, dlaczego yy, po prostu się tym interesuje. Ale to nie jest Jan. To nie jest, to nie jest Jan. Tylko można sprawdzić. Tym bardziej jak się ma imię i nazwisko danej osoby. Można to sprawdzić. A ja tego człowieka widziałem na własne oczy.
Spotkała tej pani Krystyny, na której dała kiełbasę i rozmawiała z nią godzinę czasu. Tyle szczegółów się dowiedziała. O torebce, o walizce, o wszystkim. Mówi, że Beata była tak przerażona, była tak zmęczona rano, była tak zdesperowana.
Po mnie tutaj też mieli przyjechać chłopaki z Belgii. Marko. Po mnie przyjadą chłopaki z Belgii, żeby mnie wyciągnąć do lasu i mi wpierdzielić, żebym się przyznał, gdzie jest Beata.
Jedziemy z tym Jankiem Klimkiem, słuchaj, jedziemy z nim. Jestem z tobą, pamiętaj. Nie słuchaj hejterów.
Ja współpracuję z tyloma ludźmi. Oni już dawno chcieli z Belgii przyjechać i Janka wywieźć do lasu. Rozumiesz? Ja mam takie na jego tematy, a on nadal nie wie, czy kto ja jestem. A Cudozenka